Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara i przygotowałam dla Was wróżbę na grudzień 2020 rok dla zodiakalnych lwów. Przygotowałam również grupy 1, 2 lub 3 i proszę Was, abyście intuicyjnie wybrali cyferkę 1, 2 lub 3. Jeśli chcielibyście rozkład indywidualny, zapraszam na maila basia.w1@o2.pl, w tytule wpisując słowo wróżba. Natomiast te wróżby, które będą indywidualne, będą odpłatne. Nieodpłatnie jedynie udzielę odpowiedzi, kiedy, w jakim czasie i w jakiej kwocie wróżba. Natomiast ta jest oczywiście darmowa. I kochani, jeśli chodzi o grudzień, dla zodiakalnych lwów ogólnie będzie dużo pewności siebie, dużo gdzieś tam zwiększy się u Was pewność siebie. Będziecie o niektóre rzeczy bardzo mocno zabiegać. To może być partnerka, to może być praca, to mogą być finanse. Widzę bardzo duże zabieganie o pewne rzeczy. Natomiast niektóre sytuacje będą gdzieś tam stały w miejscu. Tutaj ważne jest, abyście nie byli tylko w głowie, że wyobraźni i możecie sobie tak marzyć, marzyć, marzyć. Ważne jest, abyście działali, jeśli chodzi o jakieś wasze marzenia, plany, żeby nie zostać jedynie tylko w głowie, bo tutaj też jest taka malutka przestroga, aby nie pozostać w głowie. Tutaj u niektórych lwów widzę, może być zazdrość. I niestety ta zazdrość, to ona po prostu może Was gdzieś tam zniszczyć, Wam zaszkodzić, więc tutaj ważne jest, abyście też zapanowali nad tym, żeby nie było tej zazdrości. No i u niektórych widzę bardzo ciekawe życie seksualne. No i teraz, kochani, 1, 2 lub 3, ja już czytam jedynkę. Jeśli chodzi o jedynkę, no tutaj nie za bardzo widzę ciekawie. Tutaj jest takie zagubienie, niemożność wyjścia z sytuacji, To będzie spowodowane, że chęcią waszej gdzieś tam zemsty. Natomiast nawet jeśli wy myślicie, że gdzieś tam wy wygracie, no to trafiliście na silniejszego psychicznie bądź fizycznie osobę od siebie i cokolwiek gdzieś tam zrobicie, to wam się to nie opłaci. Tutaj jest chęć, tutaj karty zalecają, żebyście zrobili radykalne wybaczanie wobec osoby, która gdzieś tam was skrzywdziła, gdzie uważacie, że jesteście skrzywdzeni. Bo tutaj dużo rzeczy, co możecie gdzieś tam zrobić, to jedynie wam gdzieś tam może zaszkodzić, dlatego warto wybaczyć, warto zainteresować też radykalnym wybaczaniem. Jest bardzo dużo filmików, są też książki w księgarniach, są różne kursy, więc warto sobie wpisać też w internet radykalne wybaczanie, książka też Toppinga. Po prostu warto się zainteresować i wybaczyć, po prostu wybaczyć, puścić te wszelkie krzywdy, a też zarówno widzę tutaj przerobić bardzo mocno gdzieś tam dzieciństwo, bo wasze obecne problemy wynikają z dzieciństwa. Macie jakiś obraz i zachowujecie się albo jak wasza mama, albo jak wasz tata, którzy niestety, no, każdy jest człowiekiem i każdy popełnia błędy i te błędy wynikają właśnie z tego, że idziecie poniekąd tą samą drogą i ona wam szkodzi, szkodzi jedynie wam, dlatego warto, aby po prostu wybaczyć, puścić i wtedy będzie o wiele, wiele lepiej. Jeśli chodzi o grupę drugą, tutaj może być chęć, dążenie do finansów. Ci, którzy boją się o finanse gdzieś tam, to nie bójcie się, no bo myślokształtami możecie niestety część pieniędzy stracić, natomiast ci, którzy właśnie nie pójdą przez myślokształty, nie będą się bali, no to widzę bardzo duże tutaj finanse. Widzę też bardzo dobre życie seksualne i co jest ciekawe, życie seksualne doprowadzi Was do finansów, ale tutaj warto, myślę, że zainteresować się tantrą.
No. <laughs> Poczytać sobie o tantrze. Tutaj jest też przestroga nie patrzeć z góry na inne osoby, bo od niektórych osób, co są niżej od Was, jeśli na przykład jesteście jakimiś szefami, no to możecie się bardzo dużo nauczyć, możecie też się bardzo dużo nauczyć od dzieci, więc nie uważać, nie wchodzić w taki narcyzm, że jest się lepszym od dzieci, od swoich pracowników, czy od kogoś z rodziny, bo wbrew pozorom oni mogą dać jakieś takie, Boże, <laughs> brakuje mi teraz słowa, że może mogą Wam pomóc, mogą coś Wam powiedzieć, co Wam w przyszłości pomoże. I tutaj jak pójdziecie za tym, co mówią, jak posłuchacie się Waszych znajomych, przyjaciół, pracowników, rodziny, dzieci, oczywiście nie każę tutaj wszystko tak bezkarnie wybrać, no dobra, to wróżka powiedziała, to ja idę ze wszystkim, co znajomi mówią. Oczywiście nie, nie. Słuchać też siebie, ale tak pomyśleć, może rzeczywiście mój kumpel czy moja córka pięcioletnia ma rację. I kiedy za tym pójdziecie, ja tutaj bardzo dużo widzę takiej wygranej. Mogą się zwiększyć finanse, może się lepiej ułożyć życie pod każdym względem. Więc tak, to jeśli chodzi o grupę drugą. Natomiast jeśli chodzi o grupę trzecią, gdzie tutaj mi najwięcej <laughs> kart gdzieś tam wyskoczyło. O, i tutaj jest właśnie na dwoje babka wróżyła. Dlaczego na dwoje babka wróżyła? Bo tutaj grupa trzecia to albo będzie miała wzrost mocnej siły, albo wręcz utraci tą siłę kompletnie. I jejciu, ja się tutaj boję, bo tutaj widzę, niektórzy wchodzą w czarną magię. Natomiast pamiętajcie, że wszystko, co wysyłamy do wszechświata, to wszystko do nas wraca, więc jeśli gdzieś tam komuś źle życzymy, no to później w naszym życiu gdzieś się wali. Więc jeśli na przykład chcemy pieniądze, to cieszmy się też z pieniędzmi naszych znajomych, bliskich, przyjaciół. Bądźmy wdzięczni, że ktoś ma dobrze, <laughs> Ale powiedziałam, że dobra, to może być dwuznacznie pojęte. Bądźmy wdzięczni na przykład, że ktoś ma lepiej, bo dzięki temu, że na przykład wasz szef jest bogaty, to wy macie na przykład pracę i wy macie na chleb, więc to nie jest też do końca tak, że czy w związku, jeśli nauczycie się bycia wdzięcznym, że ktoś jest w szczęśliwym związku, to wy też przyciągniecie szczęśliwy związek do siebie. Tutaj warto jest, aby właśnie 50, bo tutaj jest 50 na 50%, 50% będzie miało bardzo dobrze, w porządku czakrę podstawy i poczucie bezpieczeństwa. Natomiast drugie 50%, którzy mnie oglądają, będą mieli wręcz odwrotnie. Tutaj widzę bardzo gdzieś tam zachwiane poczucie bezpieczeństwa. I tutaj też jest taka, jak w grupie drugiej, żebyście słuchać znajomych, bliskich, bo oni mogą Wam pomóc. Więc nie puszczajcie gdzieś to tam, że ona sobie mówi, czy on sobie mówi. Więc tutaj warto popracować nad czakrą podstawy bardzo, i to bardzo mocno. I tutaj właśnie ci, którzy będą mieli problem z czakrą podstawą, no to z podstawy to są ci, którzy niestety gdzieś tam będą wchodzić w czarną magię, gdzie będą źle życzyli, gdzie będą wysyłali negatywną energię. Natomiast ci z pozytywną energią, to ja widzę wzrost siły, wzrost energii, lepsze życie seksualne, o wiele lepsze finanse. Nawet może być tak, że ci, którzy będą właśnie bazowali na tej dobrej energii, wysyłanie miłości, wdzięczności, światłości, no to może się okazać, że nawet jeżeli jak w obecnych czasach jest duży kryzys, może się okazać, że wasz biznes stanie niczym sfinks z popiołów. Aż tak może się okazać. Natomiast tutaj mówię, w drugiej to jest trzecia grupa i też jest rozkład ogólny. I tutaj widać bardzo mocno wpływ prawa przeciągania w tej trzeciej grupie, że to, co wysyłacie, to do Was wraca. O, to jest najlepsze dla trzeciej grupy, jak gdzieś indziej. Oczywiście też prawo przyciągania działa na wszystkich, ale tutaj widzę bardzo mocne Prawo przyciągania w tej trzeciej grupie. Co wysyłacie, to do Was wraca. Więc tutaj bardzo mocno proszę Was, abyście wysyłali to, co najlepsze, bo to, co najlepsze, też do Was przyjdzie. Więc co, kochani, bardzo Wam dziękuję za wróżbę i pamiętajcie, jeśli byście chcieli indywidualnie, oczywiście wszelkie informacje udzielę później mailowo, to zapraszam na basia.w1@o2.pl, a ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę.